Czuję jeszcze chłód tarasu i miód na chlebie, tak dobrze pamiętam. Pszczeli chór na kwiatach, których zapach się niósł i rósł, ogromniał, potężniał. Twoją twarz co dni okradały z sił, czytam wciąż co dzień, tak jak list. Kołysanki rytm i słowa, które są jak zaklęcie, bo wszyscy śpią. A ja pamiętam, są obrazy, które namalować się da jedynie w pamięci. I drogi są, którymi można pójść tylko raz, ostrożnie, by głupio nie skręcić. Z ulotnych chwil nam los plecie wątłą nić. Czasem on ją rwie, czasem my nieświadomie tak. Nieprawda, że już nie boli, kiedy zanurzam się cały w tej ciszy. I wtedy mam was choć trochę.